Cześć, witam Cię w podcaście Lekki Stan, oddech, mindset, medytacja. Z tej strony Klaudia. Tematem dzisiejszego odcinka będzie wiosenny spacer. Wiosna nastała, wiadomo, że bywa różnie z pogodą, ale jeżeli ona sprzyja, to możemy to fajnie wykorzystać i wybrać się na fajny spacer, który podnosi nasz poziom energii i w ogóle chęci do życia. Także zapraszam do odsłuchania, obejrzenia dzisiejszego odcinka. Okej, no to czym w ogóle jest spacer? Czym, z czym kojarzy się Tobie spacer? Czy to jest um, taki moment, w którym masz chwilę na to, żeby pozaglądać do jakichś rzeczy w telefonie albo może pogadać z kimś przez telefon? Często widzimy osoby, które powiedzmy spacerują, tak, ale gdzieś tam też z kimś rozmawiają albo coś ogarniają, albo widać, że są zanurzone głęboko w swoich myślach. No właśnie, czy spacer jest momentem na rozkminy? Myślę, że jeżeli to ma być spacer, który ma naładować twoje baterie i który ma pomóc ci odnaleźć chęć do życia, do funkcjonowania, to lepiej, żeby to był spacer, w którym będziesz albo zaglądać w swoje wnętrze, albo patrzeć na zewnątrz. Z racji tego, że w Polsce w ogóle jest, myślę, wiele fajnych miejsc, w których można ten spacer fajny uskutecznić, to my jesteśmy, ja i Michał, z Białegostoku i mamy takie fajne miejsca jak um, Las Antoniukowski. Jeżeli jesteś z Białegostoku, to może znasz to miejsce. I to jest, to jest takie, takie miejsce, w którym jest wiele ciekawych ścieżek, jest wiele ciekawych dróg, którymi można się przejść. Jedną z nich, o której już chyba wcześniej wspominałam, jest ścieżka kąpieli leśnych. Michał zresztą robił na tej ścieżce odcinek. I to jest ścieżka, na której są różnego rodzaju stacje. Przy każdej sta- na każdej stacji jest um, tekst, jest jak są jakieś ćwiczenia, ćwiczenia na uważność, na takie, takie typowo mindfulness. I to fajnie współgra ze świadomym spacerem. Jak dla mnie to jest taki świadomy spacer, na którym nie tylko sobie idę, tylko łączę się z tym, co jest w lesie, ale też łączę się z tym, co jest we mnie i patrzę, jak to współgra, bo myślę, że i wszystko jest gdzieś tam ze sobą połączone na pewnych poziomach. Mnie na przykład na takiej ścieżce bardzo ostatnio zaciekawiły korzenie. Ten system korzeni i jak one fajnie są ze sobą połączone, tak? Jak one, jak te drzewa gdzieś tam się ze sobą komunikują. To jest niesamowite i myślę, że bardzo ważne. Nie tylko Dla, dla samej natury, ale też dla nas jako ludzi, bo to pokazuje też, jest takim odzwierciedleniem, jak ważne są w naszym życiu relacje, które też łączą, tak? Które coś nam dają, które mogą też nam coś odbierać, ale jeżeli te relacje są fajne, są e, takie karmiące, tak? Służą nam, to naprawdę fajnie możemy, e, możemy dzięki nim funkcjonować. Wracając do ścieżek. Ścieżki w Białymstoku, jeszcze raz, tak, ścieżki leśne, fajne na spacery, Las Antoniukowski. Kolejna ścieżka to jest ścieżka, w której poznaje się różnego rodzaju drzewa i też są stacje, tak, też są tablice z opisami i w tamt- na tamtej ścieżce jest kilka informacji na temat danego drzewa, jakie ono ma funkcje, gdzie najlepiej rośnie i jakie też, jaki też ma wpływ na człowieka. Jest to bardzo fajnie opisane. Ja przy każdym takim drzewie się zatrzymuję, oglądam, dotykam, wącham. Oczywiście się gdzieś tam do niego przytulam, tak, jeżeli, jeżeli to jest okej. I dla mnie, i dla drzewa, tak? I to jest naprawdę niezwykłe, bo można zobaczyć, ile różnego rodzaju dobroci, dobrodziejstw mamy tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, tak? A często tego nie wiemy, często szukamy gdzieś dalej, szukamy jakichś naprawdę bardzo zaawansowanych metod, a czasami te fajne, proste narzędzia, powiedzmy, tak, ta dobroć jest naprawdę blisko nas. Wystarczy, wystarczy, wystarczy się z nią zapoznać. Kolejną ścieżką jest ścieżka, w której poznaje się rezerwat Antoniuk. To jest dosyć długa ścieżka, na której też są różnego rodzaju tablice do zatrzymania, do poczytania, w ogóle o tym, w jaki sposób funkcjonuje las. Są też tam różnego rodzaju drzewa, przy których fajnie się zatrzymać, ale nie będę, nie będę mówić jakie, bo zdradzę całą tajemnicę, ale co mnie bardzo urzeka na tej ścieżce, to taka wielka różnorodność. W ogóle ten, ten nasz las antoniukowski jest naprawdę bardzo różnorodny i pomimo tego, że gdzieś jest w środku miasta, bo to jest las w środku miasta, to można się w tym fajnie odnaleźć. Także jeżeli jesteś z Białegostoku, to zachęcam Cię na spacer po tych właśnie terenach. My znamy, my znamy te trzy, trzy ścieżki, nie wiem, może tam jest więcej tych ścieżek, nie mam pojęcia na ten moment. Ale myślę, że taki uważny spacer to jest naprawdę fajne naładowanie baterii. Jeżeli skupiasz się na tym, co widzisz na zewnątrz, to naprawdę fajnie, bo wtedy jesteś w tu i teraz.
Wtedy dostrzegasz to, co cię otacza, nie wiem, drzewa, tak, jakieś krzewy, las, łąka, może jakiś strumień rzeki. To też jest fajna sprawa posłuchać e, takiego strumienia rzeki. Także naprawdę myślę, że warto skupić, e, skupić swoją uwagę, skupić wszystkie swoje zmysły na doświadczaniu tego, co nas otacza, co ciebie otacza. A jeżeli chodzi o spacer z uwagą do wnętrza, to myślę, że fajny do tego jest oddech, tak? Podczas spaceru też możemy świadomie oddychać, tak? Też możemy zwracać uwagę na swój oddech, jak on płynie, jak się zachowuje w nas, jakie zapachy docierają do naszego wnętrza, tak? To jest naprawdę bardzo fajne i myślę, że wtedy ważne jest też to, że mamy niewiele albo w ogóle nie mamy myśli w głowie, tak? Bo to ma być chill, to ma być relaks, to ma być taki reset, który nas troszeczkę, tak, nie, nie wiem jak to powiedzieć, ale który nas oczyszcza. O, właśnie, to jest fajne słowo, które nas oczyszcza i który daje nam energię do działania, a może też podczas tego takiego spaceru, spaceru nabierzemy w ogóle chęci do życia, bo niektórzy potrzebują energii do życia, a niektórzy z nas potrzebują w ogóle chęci do życia, tak? Potrzebują tego, żeby, żeby w ogóle żyć. A to już jest, to już jest inny temat. Ale myślę, że, że, że to są dwie takie odrębne kwestie. Ale na spacerze możemy też się wyciszyć, możemy też spotkać się ze spokojem, możemy też się spotkać z takim, z takim głębokim wglądem w siebie, tak? To nie tylko musi być energia, ale to może być też, też właśnie spokój, to może być takie ugruntowanie, zejście na ziemię, zejście do, do tego tu i teraz. Także ja bardzo zachęcam Was, zachęcam Ciebie do realizowania tych spacerów z, z racji tego, że mamy, mamy wiosnę, też wszystko budzi się do życia. Wiosna jest takim wyznacznikiem nowości, nowego cyklu, tak? Gdzieś tam po zimie, kiedy wszystko, no powiedzmy, odeszło, tak? W zapomnienie, to wiosną rodzi się nowe, tak? Pączki, jakieś listki, kwiatki. To wszystko budzi się do życia i to wszystko jest oczywiście nowe, tak? To nie jest to samo, co było wcześniej, tylko to jest zupełnie, zupełnie coś nowego. To jest też zmiana, która jest nieodzownym elementem naszego życia. Także od, od przyrody, natury podczas spaceru możesz naprawdę wiele się nauczyć. Także to jest też taki symbol tego, że coś się zmienia. Wiosna jest symbolem zmiany.
Niektórzy odczuwają to bardzo głęboko, gdzieś tam też na poziomie cielesnym i mentalnym, ale dla niektórych jest to bardzo fajny okres takiego wybudzenia ze snu zimowego i nabrania ochoty w ogóle na życie, tak? Na to, żeby, żeby coś robić, na to, żeby coś, coś, coś działać. Ale pamiętaj, żeby się w tym pędzie nie zapętlić i żeby nie nabrać takiego wiatru w żagle i nagle nie zacząć robić wszystkiego, bo ja na przykład ostatnio tak miałam, ale już troszeczkę się obudziłam z tego, że bardzo dużo chciałam zrobić, bardzo dużo aktywności, bardzo dużo jakichś, jakichś działań, tak? Ale w końcu sobie pomyślałam, nie no, czy ja muszę robić wszystko, czy muszę chodzić wszędzie, czy muszę, muszę brać udział we wszystkich wydarzeniach, tak? No nie, myślę, że nie. I dlatego też uważaj na to, żeby za bardzo nie nabrać wiatru w żagle, tak? Bo jak wiesz, nie da się robić w życiu wszystkiego. A fajnym momentem na spotkanie się ze sobą i na dostrzeżenie tego jest właśnie taki wiosenny, fajny spacer. Tylko pamiętaj, żeby spacer w mieście też jest fajny, tak? Nie wiem, w parku czy gdzieś na osiedlu powiedzmy, ale myślę, że raz na jakiś czas warto pójść na taki naprawdę fajny, wiosenny spacer do natury, gdzie widać, że to wszystko budzi się do życia, gdzie jest zupełnie nowe, tak? Wchodzi w, w nowy cykl i nabrać, nabrać takiej inspiracji może, tak? Też do życia. Także zachęcam Cię serdecznie. Jest, to, na Podlasiu jest też Białowieża, to jest niesamowite miejsce, bo w Białowieży można sobie pochodzić po rezerwacie mm, i zobaczyć, jak wszystko budzi się do życia. Jeżeli jesteś też z Podlasia, to polecam Arboretum. To też jest takie miejsce, w którym są rośliny z różnych zakątków świata i naprawdę świetnie się tam widzi wiosnę. Także zachęcam. Zapraszam też na Podlasie. Jeżeli nie jesteś z Podlasia, to teraz z tego co wiem, to są chyba bony turystyczne na, na, na wycieczki tutaj, na jakieś noclegi i tak dalej. Także zapraszam, jesteśmy naprawdę, naprawdę bardzo fajnym miejscem na mapie Polski, które jest naprawdę zielone i warto nas odwie- odwiedzać. Także zapraszamy na spacer do Białegostoku. Dziękuję Ci za Twoją dzisiejszą uwagę. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Pamiętaj też, żeby obserwować, subskrybować nasz kanał, bo to jest dla nas taki znak, że robimy coś fajnego, wartościowego i że warto działać dalej. Dzięki Ci jeszcze raz. Dobrego dnia. Cześć.